Dlaczego nie chcesz, żebym poszła?
Dlaczego twierdzisz, że to niemożliwe?
Dlaczego powtórzyłaś Robertowi to, co ci powierzyłam w tajemnicy?
Pytanie dlaczego służy temu, aby nie poprzestać na wyrażeniu dwóch sprzecznych stanowisk, lecz dowiedzieć się, jakie potrzeby kryją się pod stanowiskiem najpierw jednego, a potem drugiego rozmówcy. Zobaczmy, jakie są odpowiedzi na to pytanie.
Niepokoję się, że stanie ci się coś złego.
Bo u mnie w klasie można podpaść kolegom, jeżeli się ma za dobre stopnie.
Myślałam, że razem z Robertem wymyślimy coś, żeby ci pomóc.
A teraz dajmy tę samą szansę drugiej osobie z każdej pary. Partnerzy w rozmowie także mają prawo zadać nam pytanie dlaczego i poznać naszą odpowiedź.
A właściwie to dlaczego ci zależy na tej dyskotece?
A właściwie dlaczego ci zależy, żebym miał lepsze stopnie?
A tak właściwie, to dlaczego jesteś taka niezadowolona? Dlaczego tak ci zależy, żebym nie rozmawiała o tobie z innymi?
Posłuchajmy odpowiedzi.
No bo tam idą moi przyjaciele.
Obawiam się, że zostaniesz w klasie. Nie chcę, żebyś repetował.
Bo nie wiem, co, kto oprócz Roberta o tym wie. I w ogóle co ludzie sobie o mnie pomyślą.